Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota, kartę dnia na dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego dla wszystkich znaków. Kartę przełożyłam i tradycyjnie wlosuję dwie karty. Dwójka mieczy. Dwójka buław. Beton, ściana, brak ruchu, brak działania. Kiedy nie działamy, to się nie rozwijamy i jesteśmy tępi. Dziś mogą pojawić się sprzeczności i duże różnice charakteru pomiędzy dwoma osobami. Trudno będzie z podjęciem decyzji. Trudno będzie zobaczyć prawdę, którą nie chcemy zobaczyć. To jest dzień niepewności, dystansu, lęku. Dziś możemy zamknąć serce. Nie okażemy zainteresowania czy uczuć. To jest dzień na przedstawienie swoich racji. Możemy wahać się, czuć sprzeczność. Słowo na koniec. Blokada. Karty anielskie. Jeśli uwierzysz. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.